Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Jeeping to jeden z rodzajów autoturystyki. Jest to fascynująca podróż przygotowanymi samochodami terenowymi, podczas której trzeba pokonać trudne naturalne przeszkody. Jeeping to zarówno sport, jak i rekreacja. Czas trwania wycieczki jeepingowej może wynosić od jednego dnia do kilku tygodni. Zależy to od długości i złożoności trasy, a także od własnych preferencji. Jeeping jest najbardziej odpowiedni wiosną i latem. Jednak zimowe przejażdżki w głębokich zaspach śnieżnych są nie mniej interesujące. Przygotowanie pojazdu terenowego. W jeepingu może wziąć udział niemal każdy. Nie wymaga to żadnych specjalnych umiejętności. Wystarczy mieć przygotowany pojazd. Główną zaletą samochodów terenowych jest możliwość dotarcia do najbardziej odległych zakątków naszego kraju. Aby jednak móc nie tylko dostać się w te miejsca, ale również wyjechać z nich o własnych siłach, należy odpowiednio przygotować swojego jeepa. W końcu, jak wiadomo, im chłodniejszy jeep, tym dalej do przejechania za traktorem. Postaramy się, aby ta ludowa mądrość nie okazała się dla Ciebie osobistym doświadczeniem. Jeeping wiąże się z dużymi obciążeniami elementów nośnych pojazdu, na przykład U A Z, Niwa, Mitsubishi Pajero, Land Rover Defender, Nissan Patrol, Toyota Land Cruiser i inne prawdziwe pojazdy terenowe. Spełniają wymagania pokonywania trudnego terenu. Przygotowanie do jeepingu obejmuje minimalny zestaw środków, izolacja samochodu, innymi słowy, przygotowanie do forsowania przeszkód wodnych. Rozważmy każdy z elementów nieco bardziej szczegółowo. Wyciągarka. Wybierając wyciągarkę, należy wziąć pod uwagę wagę samochodu terenowego i zadania, które są mu przypisane. Dla lekkich samochodów terenowych, takich jak Niwa, wystarczy wyciągarka o udźwigu dwa do trzech ton, dla średnich, U A Z, trzy do cztery przecinek pięć tony, dla ciężkich pojazdów, Nissan Patrol, Mitsubishi Pajero, ponad cztery przecinek pięć tony. Wyciągarka pomoże wydostać się z najcięższego off-roadu bez uciekania się do pomocy z zewnątrz. Podnoszenie samochodów. Prawdziwy off-road nie jest możliwy z pojazdem o niskim prześwicie. Konieczne jest zatem podniesienie nadwozia powyżej osi. Są na to dwa sposoby.
Podniesienie nadwozia i podniesienie zawieszenia. Do codziennej jazdy wystarczy użyć tylko jednego sposobu, ale do udziału w ciężkich rajdach terenowych można użyć obu sposobów jednocześnie. Nadwozie Jeepa mocowane jest do ramy za pomocą śrub. Na początek konieczne jest ustalenie ich liczby, a następnie zakup lub wykonanie zestawu do podnoszenia dłuższych śrub i podkładek dystansowych. Podnosząc nadwozie, nie zapominaj, że zwiększasz również długość mechanizmu kierowniczego, przewodów hamulcowych. Konieczne jest dokładne przestudiowanie wszystkich niuansów i wprowadzenie odpowiednich zmian w tych węzłach. Sprawy są nieco łatwiejsze w przypadku podnoszenia zawieszenia. Jeśli zawieszenie jest sprężynowe lub skrętne, to montaż dystansów lub dłuższych sprężyn pozwoli uzyskać pożądany efekt. W przypadku zawieszenia resorowego konieczne będzie zamontowanie resorów piórowych nad osiami. Procedura ta nie jest możliwa bez zestawu profesjonalnych narzędzi. Wybór gumy. Prawdziwe jeepowanie nie jest możliwe bez podróżowania przez nieprzejezdne bagna i błoto. Do jazdy terenowej należy wybrać odpowiednie opony błotne. Charakteryzują się one agresywnym wzorem bieżnika, szerokimi lamelami i doskonałą zdolnością do samooczyszczania. Opony te dosłownie wbijają się w podłoże dzięki dużym lamelom. Wybierając opony błotne, należy zwrócić uwagę na kilka kwestii. Jeśli planujesz pracować w warunkach zimowych, powinieneś wybrać bardziej miękkie opony. W przypadku przeważającego użytkowania na obszarach szutrowych i stepowych należy preferować opony o agresywnej przyczepności. Ze względu na wysoki bieżnik, średnica koła jest nieznacznie zwiększona. Aby uniknąć tarcia opon o wewnętrzną powierzchnię błotników, warto kupić opony o nieco mniejszej średnicy zewnętrznej. Przygotowanie do jazdy po wodzie. Jeeping pozwala być niezależnym od trasy i czasu. To ty decydujesz, kiedy i gdzie chcesz pojechać. Aby pokonać wodne przeszkody, należy odpowiedzialnie podejść do impregnacji Jeepa. Operacja ta obejmuje kilka elementów: zamontowanie snorkela, zewnętrznego wlotu powietrza, który zazwyczaj wyprowadzony jest pod dachem. To rozwiązanie pozwoli uniknąć uderzeń hydraulicznych, wyjście wyższej wentylacji skrzyni korbowej, skrzyni biegów, osi, uszczelnienie przewodów elektrycznych. Przygotowując się do wycieczki jeepem, należy również przejrzeć wnętrze i układ bagażnika. Podczas długich podróży trzeba zabrać ze sobą wiele rzeczy, prowiant, części zamienne i narzędzia. Jeeping to dość fascynujący rodzaj autoturystyki. Pozwala zrelaksować się w ruchu, zobaczyć nietkniętą przyrodę na własne oczy. Jeśli kochasz samochody i aktywny wypoczynek, zdecydowanie powinieneś spróbować. A WordPress komentar Hello World.